Zanim klikniesz kopiuj jakiegoś kolesia albo gościówę, którzy właśnie przewinęli się na czacie i wydają się być super mastachem rozpierduchą, musisz dokładnie prześwietlić swój cel i zwrócić uwagę na kilka statystyk. Dzisiaj powiem o trzech muszkieterach i D'Artagnan, których warto wziąć pod lupę, ale to dopiero na koniec. Witam na moim kanale Małą Łyżką a Stale. Mam na imię Grzesiek i serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim jednak zaczniemy, pamiętaj proszę, że nie jestem doradcą finansowym ani inwestycyjnym i wszystkie informacje, które zaraz tutaj usłyszysz, są wyłącznie zamieszczone w celu edukacyjnym. Sam podejmujesz i odpowiadasz za swoje decyzje. Jeżeli Ci to pasuje, no to wio. Po pierwsze, zwróć uwagę, jak długo użytkownik znajduje się na platformie. Im dłużej, tym lepiej. Jeżeli jest to poniżej 6 miesięcy, uważam taką osobę za dość ryzykowną. Dlaczego? To bardzo proste. Prawdopodobnie jest to drugie albo trzecie konto, bo tyle można mieć na etoro. I ta osoba już wie, jak manipulować statystykami. Dokładnie to wyjaśnię w innym odcinku. Wciąż dopuszczam kopiowanie takiej osoby, ale za minimalną kwotę i będąc w pełni świadomym ryzyka, jakie się z tym wiąże. Po drugie, zwróć uwagę na średnie ryzyko miesięczne. Im mniejsze, tym będziesz spał spokojniej. Pamiętaj jednak, że jeżeli ryzyko będzie bardzo małe, nie możesz oczekiwać osłupiających zwrotów z inwestycji w tego użytkownika. Po trzecie, rzuć okiem na największy spadek dzienny, tygodniowy i roczny. Pozwoli Ci to ocenić, jakie wahania mogą Cię czekać. Ale nikt nie gwarantuje, że w przyszłości nie będą większe, więc uważaj. Po czwarte, zobacz, ile osób kopiuje tego inwestora i jakimi środkami on zarządza. Im te wartości są wyższe, tym lepiej. Jest to kolejny sposób na ominięcie oszusta, który tylko manipulował swoimi statystykami, żeby zachęcić innych do kopiowania swoich pozycji. Po piąte, sprawdź, w co obecnie inwestuje dany użytkownik i jak to się wpasowywuje w Twoją strategię. I oczywiście sprawdź, z jakim skutkiem. Po szóste, co obecnie ma w portfelu i jakimi wolnymi środkami dysponuje. A teraz jak ja wybieram swój cel? Po pierwsze, powinien być na platformie od co najmniej 2 lat i mieć średni zysk roczny 10% bez wahań powyżej 30%. Po drugie, mieć dużo wolnych środków i po trzecie, musi go kopiować co najmniej 20 ludzi.
Przed zatwierdzeniem kopiowania pamiętaj zaznaczyć, kiedy kopiowanie zostanie zatrzymane, a ustawisz to po przeglądnięciu i przeanalizowaniu statystyk i wahań tego użytkownika. I jeszcze ważniejsze, musisz świadomie zaznaczyć lub odznaczyć, czy chcesz kopiować otwarte pozycje. Oznacza to, że w momencie kopiowania będziesz miał taki sam portfel, jaki użytkownik w danej chwili. Jeżeli użytkownik jest bardzo na plusie na kilku pozycjach, to może on je trzymać dłużej, a ty będziesz wtedy jechał na minusie. Więc najbezpieczniej jest po prostu nie kopiować otwartych pozycji. Osobiście wybieram takiego, który ma dużo wolnych środków, a otwarte pozycje kupuję tylko i wyłącznie, jeżeli są na dużym minusie. A w następnym odcinku powiem, jak łatwo można manipulować statystykami na etoro i jak tego uniknąć. A teraz już zapowiadani na początku trzej muszkieterowie i D'Artagnan. A są to Al Najew, Kennen Abel, Return Invest i ich przywódca Highbrighter. Popatrzcie sami na ich statystyki. Dziękuję serdecznie za oglądanie odcinka i do usłyszenia następnym razem. Cześć! Miesiączy, sze, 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 szu, szu, sze, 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 szu.